Du, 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 du. Witam ponownie, moi drodzy. Zapraszam na drugą część relacji z naszego drużynowego turnieju Polski. Już za chwilę rozpocznie się przygotowania do piętnastego konkursu tego turnieju. Liderem turnieju przypominam Szwajcaria, która przede wszystkim ma najwięcej zwycięstw na razie w tym turnieju, bo aż pięć razy wygrywała zawody. No i poza tym em, ma też najwięcej podiów obok Norwegii, bo dokładnie siedem podiów na koncie. Tak to wygląda. Ja sobie na razie Rosjanie, ale w ostatnim czasie wiemy, że Rosjanie jednak starają się bardziej trzymać poziom z rywalami, więc jest możliwe, że dzisiaj rzeczywiście Rosjanie powalczą o kolejny kroczek w kierunku odrobienia straty do choćby siódmego miejsca. Dzisiaj przed nami rywalizacja na skoczni w Zagórzu. E, skocznia z punktem H S, raptem dziewięćdziesiąt pięć metrów, rekord skoczni dziewięćdziesiąt pięć i pół, autorski dziewięćdziesiąt i pół, także to są, to rekordy oczywiście są do poprawienia jak zawsze, no ale czy się uda poprawić te rekordy, zobaczymy. Zaczynamy od oceny warunków, czyli od serii próbnej. Trzecia belka startowa, zaczyna drużyna Rosji serię próbną. No i w ekipie Rosji Dmitrij Wasiliew i początek dobry. Gdyby nie upadek, dziewięćdziesiąt pięć metrów. Noty dwunastki. Odważny skok, ale takie skoki są potrzebne. Nie ma co ukrywać. To jednak zawsze podkreślę wtedy rywalizację. Za chwilę drużyna Austrii, Jan Herr i tu będzie nowy rekord w tym momencie autorski. dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. O trzy metry rekord poprawiony. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Austria prowadzi. Przed nami ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy Chappuis w tej pierwszej grupie. No i jego skok częściowo mógł się podobać, ale niestety upadek. dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. Miejsce ostatnie, dziesięć punktów za Rosją. No i teraz drużyna Polski, drużyna gospodarzy, Piotr Żyła. Wielkie znak zapytania, co Piotrka, na co Piotrka Żyłę stać, ale to jest skok dobry. Zdecydowanie dziewięćdziesiąt trzy metry i noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu. Polska prowadzi, pół punktu przed Austrią. No, zdecydowały, zdecydowały noty oczywiście od sędziów, bo skok dłuższy miał jednak Jan Herl. Norwegia tymczasem spóźniony skok Fredrika Villumstada. No i odległość ledwo za punkt konstrukcyjny osiemdziesiąt sześć i pół metra. Noty osiemnastki, miejsce trzecie. Punkt przed Rosją. No i drużyna Finlandii, Lauri Asikainen. Za chwilę zobaczymy, co poszukał Finowie. No, Asikainen dziewięćdziesiąt jeden metrów. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. Trzecia odległość, trzecie miejsce. Mówimy o odległości oczywiście ustanych w tym momencie. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Siergiej Tkaczenko. Siergiej Tkaczenko. No, osiemdziesiąt dziewięć metrów, noty osiemnaście, osiemnaście i pół. Zależy na skok spóźny, bo oczywiście z jakiej perspektywy, ale miejsce czwarte w tym momencie dla, dla drużyny, sześć punktów przed Norwegią. No i została tylko Szwajcaria. Dominik Peter. Dominik Peter. Gdzie Szwajcaria rozpocznie serię próbną? On mieszka w czołówce. Miejsce trzecie. dziewięćdziesiąt trzy metry, noty dziewiętnastki, a więc po pierwszej grupie serii próbnej prowadzi Polska, druga Austria, trzecia Szwajcaria. Na czwartym Finowie, a potem już ekipy z większą stratą, czyli Kazachowie z Estończykami, Norwegowie, Rosjanie i ekipa Francji i Kanady. Dwie ostatnie ekipy zanotowały na razie upadki, a Norwegowie mieli jedne z najniższych not, jeśli chodzi o ustane skoki. Chyba najniższe właśnie miał Wilhelmstad osiemnastki. Pozostali jednak już na nieco wyższym pułapie, jeśli chodzi o styl. Tak, że tak to wygląda po tej pierwszej grupie. Przed nami grupa druga serii próbnej. Zaczyna drużyna Rosji. Emil Hazetdinow. No, poprawa jest. dziewięćdziesiąt i pół metra, no i noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu. Jest w tej chwili prowadzenie drużyny Rosji. Przed nami drużyna Austrii. Martin Koch. O, dziewięćdziesiąt dwa metry. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół. Austria przed Rosją osiemnaście i pół punktu. Teraz ekipa Francji i Kanady. Mathieu Soukup. Drużyna była na szarym końcu po pierwszej grupie, teraz niewiele się pewnie zmieni, chociaż Soukup da nadzieję drużynie, że Rosję będą gonić. dziewięćdziesiąt jeden i pół metra, noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół, drużyna osiem i pół punktu za Rosją. Ale zniwelowali o półtora punktu. Teraz drużyna Polski, Dawid Kubacki. dziewięćdziesiąt dwa metry, żeby Polska objęła prowadzenie ponownie. No i Dawid dobrze. Na spokojnie. dziewięćdziesiąt trzy metry. Noty dziewiętnastki, jest prowadzenie trzy punkty przed Austrią. Przewagę powiększamy z pół punktu do trzech. No i teraz Norwegia. Halvor Egner Granerud. Też dobrze na progu. Ładny skok, ale z upadkiem. dziewięćdziesiąt trzy metry. Noty nie za wysokie w związku z upadkiem. No i Norwegia na ostatnim miejscu. Finlandia. Harioli. Finlandia czwarta po pierwszej grupie serii próbnej. Po drugiej grupie nadal będzie wysoko Finlandia, bo Harioli uzyskuje dziewięćdziesiąt cztery i pół metra. To jest nowy rekord autorski. Noty średnio po dziewiętnaście i pół punktu. Finlandia wyprzedza Polskę. Od, a nie, wyprzedzić nie wyprzedzi, ale dogoni drużynę polską, więc Polska ex aequo z Finlandią na pierwszej pozycji. No i teraz ekipy, które nie mają szans do trójki przeskoczyć. Kazachowie z Estończykami, potem Szwajcarzy.
Karel Nurmsalu dziewięćdziesiąt jeden i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, na razie czwarta lokata. No i teraz Szwajcarzy, którym ciężko będzie utrzymać trzecie miejsce. Kilian Peier. Odległość dziewięćdziesiąt dwa metry, no właśnie, miejsce czwarte. Czwarte miejsce, pół punktu straty do Austrii. A więc Polska z Finlandią, następnie Austria, Szwajcaria. Taka czołowa czwórka. Piąte miejsce Kazachowie z Estończykami, już zwiększył stratę do jedenastu punktów do Szwajcarii. Potem na szóstym miejscu Rosjanie, którzy awansowali jedno miejsce względem pierwszej grupy. Siódma ekipa Francji i Kanady, no i dziś ósma Norwegia, która na razie notuje dwa słabsze skoki, jeśli mówimy o jakości skakania. Także tak to wygląda. Przed nami grupa trzecia serii próbnej. Zaczyna drużyna Rosji, konkretnie Michał Maksimoczkin. No, ale widzimy, że szału nie będzie. Odległość Maksimoczkina osiemdziesiąt osiem metrów, noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół. Teraz drużyna Austrii, Clemens Leitner. Austria była trzecia. W tej chwili będzie prowadzić oczywiście przed Rosją. Odległość dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. Noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu, przewaga trzydzieści i pół punktu nad Rosją. Teraz ekipa Francji i Kanady. Mackenzie Boyd-Clowes. Drużyna siódma była po dwóch grupach, teraz chyba będzie bez zmian. Mackenzie osiemdziesiąt dziewięć i pół metra, noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół. Drużyna tylko traci dwa i pół punktu do Rosji. No ale wciąż ta Rosja górą w tym starciu. Teraz drużyna Polski i Jakub Wolny. Około dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy metry do tego, by Polska mogła objąć prowadzenie. Kuba Wolny, no, wykonuje misję. Uzyskuje dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. Jest prowadzenie cztery i pół punktu przed Austrią. Teraz Norwegia. Robert Johansson. Norwegia była najgorsza po dwóch grupach. Teraz Robert Johansson odda chyba pierwszy udany skok. Tak. Johansson dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. Noty, noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół. Tylko pięć punktów straty do Francji i Kanady. siedem i pół straty do Rosji. Finlandia tymczasem. Walka o prowadzenie z Polską, które było po dwóch grupach. Yy, udziałem Finlandii. Teraz Janne Haapanen. No zobaczmy. dziewięćdziesiąt cztery metry. Lepsza Finlandia. Noty też wysokie. W związku z tym drużyna półtora punktu teraz przed Polską. No i została ekipa Kazachów i Estończyków, potem Szwajcarzy. E, Artti Aigro. O, lekko spóźniony skok Aigro. Ale mimo to dziewięćdziesiąt dwa metry. dziewięćdziesiąt dwa metry, noty od wszystkich sędziów po dziewiętnaście i pół punktu. Drużyna wyraźnie przed Rosją, ta przewaga siedemnaście i pół punktu. No i została tylko Szwajcaria. Luka Egloff.
Walka o trzecie miejsce z Austriakami. Na korzyść chyba Austriaków. Luka Egloff dziewięćdziesiąt dwa i pół metra, a jednak Szwajcarzy. Noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu. Ex aequo Austria ze Szwajcarią na trzecim miejscu, a więc Finlandia, Polska i na trzecim ex aequo Austria ze Szwajcarią. Tak wygląda sytuacja przed ostatnią grupą serii próbnej. Piąte miejsce Kazachów i Estończyków, no tu już straty większe, trzynaście punktów do podium. Potem Rosja to już w ogóle straty nie do odrobienia, następnie Francja z Kanadą. No i Norwegia, tu będzie walka o szóste miejsce. Rosji, ekipy Francji, Kanady oraz Norwegii. Potem Kazachowie z Estończykami w walce o utrzymanie piątego miejsca, no i potem ta najważniejsza walka, czyli o to, kto będzie najlepszą drużyną serii próbnej. Kto będzie tym faworytem na podstawie serii próbnej. Na kogo można liczyć dzisiaj w zawodach. No zobaczymy. Przed nami ostatnia grupa serii próbnej. Zaczynają Rosjanie. A konkretnie Daniel Sandrejew. Rosja broni szóstego miejsca. Pamiętamy. Sandrejew. No dobrze skacze. dziewięćdziesiąt trzy metry, nie zawiódł drużyny. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Drużyna przekroczyła pięćset punktów. To jest ta dobra informacja. Ta zła jest taka, że kończy się miejscem szóstym prawdopodobnie. Właśnie. Nic poza tym. Chociaż, no, wszystko jest możliwe jeszcze. Daniel Huber, drużyna Austrii, dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. Noty dziewiętnastki. Austria prowadzi oczywiście z dużą przewagą nad Rosją. Tu niewiele się zmieniło. No teraz ekipa Francji i Kanady. Drużyna, która prawdopodobnie przegra z Rosją, mimo że starała się gonić drużynę Sporny. No właśnie. dziewięćdziesiąt trzy metry. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, o dwa i pół punktu lepsza Rosja. Czyli tak jak było po trzech grupach, tak pozostało też po czwartej grupie. Drużyna Polski. Kamil Stoch musi mieć około dziewięćdziesiąt metrów, żeby Polska miała prowadzenie. No trochę zabraknie tych metrów. osiemdziesiąt osiem, niestety wpadka Kamila. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. Polska jest za Austrią, ale tylko punkt za Austrią. Natomiast może, może to znaczy dla naszej drużyny czwarte miejsce w serii próbnej. Nawet. Tymczasem Norwegia. Anders Panem, no to bez szans oczywiście na prowadzenie. dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. Noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół. Norwegia będzie najsłabszym zespołem serii próbnej. siedem punktów za Francją i Kanadą. Tak to wygląda. Teraz drużyna Finlandii. W walce o zwycięstwo w serii próbnej oczywiście. Janne Ahonen. No, na styku. Jest dziewięćdziesiąt metrów, noty dziewiętnastki, prowadzenie. O trzy punkty przed Austrią. No i teraz Kazachowie ze Estończykami. No oni niewiele zmienią. Eee, Sabir Mominow, drużyna była piąta, teraz te piątej pozycji będą bronić. No i obronią to miejsce piąte. Mominow dziewięćdziesiąt dwa i pół metra, noty trzy dwudziestki, dwie po dziewiętnaście i pół.
osiemnaście punktów przed Rosją, natomiast sześć, siedem i pół punktu przegrali z Polską. No i została Szwajcaria, która może nawet serię próbną jeszcze wygrać. Ale to już musieliby mieć dużo szczęścia, żeby tak się stało. Simon Ammann spóźnia skok, a więc nie będzie dobrego wyniku dla Szwajcarii. Będzie miejsce piąte. osiemdziesiąt pięć i pół metra. No to dziewiętnaście, osiemnaście i pół. No to jest nie Simon Ammann nieobliczalny, zwłaszcza w serii próbnej. No i Szwajcaria na razie przegrywa walkę o podium, ale pewnie w konkursie będzie odwrotnie. Jak w ostatnim czasie bywało zresztą. Finlandia wygrywa serię próbną, drugie miejsce dla Austrii, trzecia Polska. Martwi trochę Kamil, no bo Kamil ostatnio zaczął zawodzić, niestety. Miejmy nadzieję, że dzisiaj to tylko taka seria próbna była dla Kamila Pechowa. Czwarta drużyna Kazachów i Estończyków, którzy dzięki gonitwie, można powiedzieć, to czwarte miejsce wywalczyli. Piąta Szwajcaria, szósta Rosja, potem Francja z Kanadą i na końcu Norwegowie. Norwegia tylko poniżej normy, jeśli chodzi o notę punktową, reszta co najmniej pięćset punktów uzyskała za cztery skoki. A więc tu już ten poziom absolutny, e, poziom Pucharu Świata. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o serię próbną, za chwilę ruszamy z zawodami. A tutaj wielkie nadzieje oczywiście. Jeśli chodzi o wyniki indywidualne serii próbnej, dwóch Finów na pierwszych dwóch miejscach. Harjoli pierwszy, drugi, tuż za nim Jan Haponen. Potem trzeci był, uwaga, Jakub Wolna, czwarty Piotr Żyła. A więc dwóch Polaków w czołowej czwórce. Potem piąty najlepszy z Kazachów i Estończyków, czyli Sabyrzyn Muminow, ex aequo z Luką Eglofem. Później miejsce siódme. Czy ktoś miał siódme? Czy jeszcze piąte było dla kogoś? Jeszcze piąte było dla Jana Herla z Austrii, najlepszego Austriaka. Tuż za nim ósmy Leitner zresztą. Na tym ósmym miejscu także sklasyfikowani Daniel Sandrejew oraz Jonathan Deloitte. No i jeszcze, żeby było ciekawiej, Robert Johansson, aż czterech zawodników na ósmym miejscu. Tak wygląda sytuacja, proszę Państwa, serii próbnej. Przed nami zawody drużynowe. Jeśli chodzi o Kamila, dwudziesty piąty dopiero indywidualnie. No ale to tylko seria próbna, wierzymy, że w konkursie Kamil już będzie mocniejszy. Zresztą wiara pozostała nam tak naprawdę podstawą tutaj nadziei. Także my te nadziei się oczywiście trzymamy i, i nie przestajemy wierzyć, że wszystko jest możliwe. Przed nami zawody drużynowe numer piętnaście w tegorocznej edycji turnieju drużynowego Polski. Pierwszą grupę rozpoczyna drużyna Rosji, a konkretnie Dmitrij Wasiliew.
I patrzymy uważnie. Dmitrij Wasiliew. Dobre otwarcie niestety takiego w serii próbnej, czyli z upadkiem dziewięćdziesiąt jeden i pół metra pechowo. Seria próbna nieudana, teraz konkursu jeszcze gorszy, bo tutaj jeszcze krótszy skok. O te dwa metry. Niższe też, też noty, bo wtedy były dwunastki, teraz dziesięć i pół. Także no niestety Sandrejew na minus, ale Jan Herl też na minus. Jan Herl tym razem gorzej wyszedł z progu. Ledwo ustał skok. osiemdziesiąt dziewięć metrów, noty dziewiętnastki, no troszkę to się <laughs> przydosowuje. Ekipa Francji i Kanady. Tak czy siak Austria przed wyraźnie Rosją oczywiście. Yy, Roman Lamy Chappuis, no to będzie najlepszy skok jak na razie. Chappuis bez wpadki, dziewięćdziesiąt dwa metry. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu, sześć i pół punktu przed Austrią. No i teraz Piotr Żyła, który miał ładny skok w serii próbnej, jak pamiętamy. Yy, zanotował yy, czwarte miejsce w serii, w serii próbnej indywidualnej. Teraz też dobry skok, ale nie tak dobry jak w serii próbnej. dziewięćdziesiąt i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Jest prowadzenie Polski. No niestety nie, dwa i pół punktu lepsza ekipa Francji i Kanady. Teraz Norwegia. E, Friedrich Villumstad. No będzie jeden z lepszych skoków w tej, w tej grupie. Villumstad dziewięćdziesiąt trzy metry. Noty przeciętne dziewiętnaście, osiemnaście i pół punktu, ale jest prowadzenie. Norwegia o punkt przed Francją i Kanadą. Polska spada na trzecie miejsce w tym momencie. No i teraz Finlandia, główny faworyt dzisiejszego konkursu. Obok oczywiście Szwajcarii, która jest liderem turnieju. Lauri Asikainen. No, dziewięćdziesiąt dwa metry. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Druga lokata minimalnie przed Francją i Kanadą, no i nieznacznie za Norwegią. Różnice półpunktowe między czołowymi drużynami. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Eee, Siergiej Tkaczenko. No tu nie będzie zbyt, tu nie będzie zbyt różowo. Ledwo poza punkt konstrukcyjny. osiemdziesiąt siedem metrów. Tak jak w serii próbnej, nie błysnął. Noty po dziewiętnaście i pół punktu, miejsce tylko szóste. Tylko przed Rosją, ale dość wyraźnie. Natomiast dwa i pół punktu za Austrią. No i przed nami Szwajcaria. Dominik Peter. On kończy pierwszą grupę dzisiejszych zawodów i zaczyna od wpadki. Lekko skok spóźniony, no i niestety osiemdziesiąt pięć metrów. Noty po osiemnaście i pół punktu. Niespodziewanie tylko miejsce siódme dla Szwajcarii. No więc mamy sensacyjną sytuację. Szwajcaria dopiero siódma i niewielkie szanse, że te straty będą odrobione, bo strata jednak szesnastu punktów do podium. Ciąg dalszy nastąpi.